Cześć, witam serdecznie, jestem Spiegol i zapraszam na kolejny odcinek z serii Minecraft Poradnik, czyli mojej survivalowej serii, w której chodzimy na ciekawe przygody i budujemy piękne rzeczy. Dzisiaj bardzo ważny odcinek w historii tego kanału i tego survivalu, tego świata, bo będziemy walczyć z Witherem. Idziemy pokonać Withera, żeby zdobyć netherową gwiazdę i zbudować beacon, chociaż to będziemy robić dopiero w następnym odcinku. W tym skupimy się tylko i wyłącznie na pokonaniu Withera. Natomiast zrobimy to pewnym sposobem, tak żeby to było banalnie proste, łatwe, żeby Wither nie mógł nas zranić i po prostu, że każdy sobie z tym poradzi. Natomiast żeby móc to zrobić, musimy udać się do Endu, czyli do twierdzy gdzieś w tamtą stronę. I ten sposób widziałem u wielu youtuberów zagranicznych, że w ten sposób Withera pokonują. Natomiast nie wiem, kto był pomysłodawcą pierwszym tego, e, tego sposobu, więc niestety wam nie powiem i nie podeślę linka, ale możecie to spokojnie zobaczyć u mnie. Natomiast zanim to, to troszeczkę kopałem ostatnio neterytu, więc możemy sobie zrobić e, dwie sztabki neterytu. Niestety jednego, jednego odłamka nam zabrakło do czwarte, do trzeciej sztabki, ale tak naprawdę mamy już cały sprzęt neterytowy, zbroję, hełm, nogawice i buty. Mamy miecz i kilof neterytowy. Została nam tylko siekiera i łopata, więc te dwie rzeczy teraz możemy sobie zrobić i nadać im neterytową, neterytową moc, nazwijmy to. Tylko chciałbym chyba najpierw jeszcze zmienić e, imię łopaty, jedwabna łopata. E, I tutaj chciałbym sobie chyba zapisać koordynaty naszego domu. Minus trzysta, minus trzydzieści. Dobra, i tak to sobie zapiszemy. Jeśli się kiedykolwiek zgubimy, to będziemy wiedzieć. Dom, dom jest minus trzysta, minus trzydzieści. Ok, szesnaście poziomów. To są żarty, no ale trudno. Bierzemy to, zmieniamy tą nazwę i robimy neterytowy sprzęt i już pokazuję, jak się przygotować do Withera, co jest potrzebne, żeby w ogóle Withera przyzwać i jak, co jest potrzebne do tego, żeby go pokonać. Mamy siekierę, mamy łopatę, no i słuchajcie, w tym odcinku dwie wielkopomne chwile, no bo mamy pełen neterytowy sprzęt, cały calutki i idziemy pokonać Withera. Co nam będzie potrzebne, żeby pokonać Withera? No słuchajcie, przede wszystkim będzie nam potrzebne to, co tutaj mamy, czyli trzy czaszki Witherowego szkieleta. Jak je zdobyć, pokazywałem w odcinku czterdziestym trzecim z tej serii, także jeśli nie wiecie, to polecam, można je znaleźć w neterytowej fortecy, wypadają z mrocznych szkieletów, witherowych szkieletów, więc e, tam w odcinku czterdziestym trzecim dokładnie to pokazywałem. Poza tym będziemy potrzebowali cztery obsydianu, całe szczęście akurat tyle dokładnie, dokładnie mam, więc wystarczy. I będziemy potrzebowali Piasek dusz. Też wystarczą cztery, e, cztery bloki piasku dusz. I tyle tak naprawdę nam wystarczy. Tyle nam wystarczy, e, żeby przyzwać Withera. I teraz Withera można przyzwać głęboko pod ziemią, zrobić taki długi tunel i w ten sposób go pokonać, z nim walczyć. Natomiast nigdy nie można tego robić w pobliżu waszej bazy, bo Wither wybucha, e, robi bardzo dużo zniszczeń dookoła siebie, więc zawsze trzeba odejść gdzieś dalej. Odejść gdzieś dalej, natomiast my dzisiaj zrobimy to sobie w Endzie. Zrobimy to sobie w Endzie, więc pokażę taki sposób po prostu, jak zrobić to inaczej. Inaczej to znaczy po prostu łatwiej, czyli Wither nie będzie w stanie niszczyć okolicy, Wither nie będzie w stanie nas zranić, my po prostu go uwięzimy pod bedrockiem i dlatego musimy udać się do Endu, czyli o tutaj do tej twierdzy. Także zabieram mapę, muszę chyba w końcu zrobić Nether Hub i żebyśmy mogli się szybko przez Nether przenosić, bo jest to uciążliwe latanie tam cały czas, no ale widzimy się już za chwilę i przeniesiemy się do Endu. Ale teraz chociaż jest to dużo, dużo szybsze, bo możemy sobie podlecieć elytrą, więc nie muszę już biec przez ten świerkowy las, przez tą tajgę i <laughs> nie muszę płynąć łódką, także jest dużo szybciej. Spawn ustawiony już tutaj, właśnie przy, przy naszej, przy naszym teleporcie do Endu i możemy śmiało wskakiwać i pokażę Wam co i jak, jak z tym Witherem sobie poradzić. Całe szczęście mamy już elytrę, więc te wypady do Endu są trochę mniej straszne, bo nie spadniemy w razie co do pustki, tylko mamy rakiety i możemy po prostu podlecieć. Natomiast tak czy siak będzie trzeba tutaj zbudować most i bardzo chciałbym to zrobić właśnie, żeby było nam tu troszkę bezpieczniej, żebyśmy sobie po prostu zrobili schody do góry, więc mam nadzieję spokojnie sobie w ten sposób o dotrzemy, ustawimy sobie tutaj mostek i przejdziemy spokojnie nad przepaścią, chociaż już tutaj nie mogę, bo już, już mi przeszkadzają tutaj te bloki, ale już sobie wydrążymy przejście i w końcu nie będziemy musieli używać pereł, żeby się dostać tutaj. Czekajcie, jak to zrobimy. O tak sobie zrobimy. Żeby to przejście było szersze i żebyśmy byli bezpieczni. I wydrążymy sobie tutaj do góry schody. Do góry zrobimy sobie schody. Pewnie nawet też potrójne, ale to jeszcze, jeszcze nie teraz. Na razie wystarczą nam pojedyncze. Wystarczą nam w zupełności tutaj pojedyncze.
I tak samo zaraz pokopiemy sobie pod, pod portalem, który nas przenosi po prostu z powrotem do overworldu, do zwykłego świata w Minecrafcie, bo to o to właśnie chodzi. Tam mamy taką fajną platformę z bedrocka i możemy się tam spokojnie schować. Oczywiście musimy uważać na endermany, żeby nic nam się tutaj nie stało, żeby żaden nas nie zaatakował. I gdzie jest portal? Tu jest portal. Już się bałem, że go zgubiłem. Oczywiście śmieję się troszeczkę, ale już się bałem, że go zgubiłem. I teraz tak. Musimy się wkopać pod ten portal. Pod ten portal, żeby, e, żeby pokonać Withera. I robimy to cztery kratki. Zobaczcie, wybieramy sobie jeden bok. Mamy jeden, dwa, tu trzy i cztery. Czwarta klatka to jest pierwszy schodek. Wtedy nam tak idealnie wychodzi, żeby pod tym portalem się zmieścić. I kopiemy aż pod niego, aż pod niego. I teraz powiem Wam dokładnie, jak to zrobić, żeby sprawdzić, czy na pewno jesteśmy w dobrym miejscu i czy Wither będzie uwięziony. Kopiemy sobie aż tutaj do tego bedrocka i tu musi być wysokość trzech kratek, czyli trzech kratek nie głębiej, bo inaczej Wither nie będzie e, uwięziony. Wykopujemy sobie tutaj w ten sposób komnatę o szerokości pięć, zaraz ją poszerzymy, tylko przejdziemy do końca sobie, tak? W ten sposób tu już chyba jest koniec, o ile dobrze liczę. I teraz musimy pójść w bok, zaraz jeszcze zobaczę. Nie, tutaj jest koniec, dobra. Czekajcie, odbudujemy sobie troszkę to. Odbudujemy sobie to, tu jest koniec, żeby znaleźć te narożniki, czyli jeszcze jeden musimy tutaj do tyłu sobie wykopać. Mamy tu szerokości trzy i są narożniki, tak? Czyli będzie szerokość tak naprawdę pięć, bo tu mamy narożnik dwa, trzy, cztery i pięć, drugi narożnik, czyli takiej szerokości musi być właśnie ta komnata i wykopujemy ją sobie o aż dotąd, aż odkryjemy wszystkie cztery narożniki, które widać tutaj po prostu z tego endowego kamienia. I teraz pokażę Wam coś takiego. Zobaczcie, F trzy klikamy i musimy być na koordynatach zero, zero. Nie liczy się wysokość, tylko x i z, czyli tutaj jest zero, zero, to znaczy, że tutaj mamy ten słup, bo ten słup jest nad, e, na koordynatach w endzie zero, zero, główny słup do portalu. I teraz, żeby dobrze to zrobić, potrzebujemy tego, co sobie przygotowaliśmy, czyli mamy cztery obsydianu, cztery piaski dusz, czaszki, tarczę sobie na wszelki wypadek weźmiemy, łuk nam w sumie tutaj nie będzie, nie będzie potrzebny.
Tu wziąłem, żeby zbudować sobie ewentualnie schody między portalem, tam gdzie się pojawiliśmy, tam sobie zrobimy może to jakoś fajnie w endowym stylu, no ale to nie temat na dzisiaj. Dzisiaj zajmiemy się przede wszystkim Witherem, a może jak go szybko pokonamy, bo to pójdzie ekspresowo, to sobie te schody zrobimy. I teraz tak, musimy zrobić sobie, tak żeby na pewno dobrze połapać odległość, tymczasowy blok. Tutaj mamy, tu jest to załamanie, jest wyżej bedrock, tu jest ten niższy bedrock na środku i tu robimy sobie tymczasowy blok. I teraz sprawdzamy, czy za nim stoimy sobie na kratce zero zero. I stoimy. Stoimy sobie na kratce zero zero. Jak widzicie, tu przejdziemy, to już jest jeden, tutaj też już jest jeden, więc tu mamy zero zero, jeśli patrzymy na koordynaty. F trzy wyłączamy to. To znaczy, że tutaj będzie pod tym naszym filarem, e, te trzy bloki obsydianu i tu czwarty blok obsydianu i ten czwarty właśnie, ten tylny, musi być na tym bloku zero, zero. zero, zero, czyli tutaj z tyłu. Hmm, chyba wszyscy mamy takie koordynaty, więc jeśli też to będziecie robić, to pewnie tu będzie zero, zero, ale po prostu on musi być na środku, na środku tego, tak jak tutaj widzicie, tu mamy środek, zgadza się, jest z pięciu środek ten tutaj w bedrocku i tutaj jak mamy w tą stronę, to też z pięciu jest środek, czyli on stoi na środku. No i teraz pozostaje nam ostatni element, czyli przyzwać witherowego szkieleta. Witherowego szkieleta trzeba przyzwać i już Wam pokażę, jak to, jak to zrobić. Tutaj jesteśmy, ok, jesteśmy bezpieczni. Elytra nam tutaj niepotrzebna, zbroja też nie, bo zobaczcie, co się będzie działo. Ten Wither uwięziony będzie w bedrocku. Żeby to zrobić, musimy z piasku dusz zbudować takie literę T po prostu. Można na stojąco, można na leżąco. Tutaj w tym przypadku mamy na leżąco. No i trzeba postawić trzy czaszki. Na razie postawiłem dwie. Trzeba postawić trzy czaszki witherowego szkieleta i wtedy go po prostu przyzwiemy. No i teraz to zrobimy, żeby go pierwszy raz w historii, w naszej serii, na moim kanale w ogóle pokonać. E, tylko zanim to zrobimy, zrobimy sobie ustawienia i musimy troszkę dźwięki ściszyć wrogich potworów i wybuchów bloków tutaj, bo inaczej może wam rozsadzić uszy przy nagrywaniu. Także musimy pamiętać, że później bloki i wrogie stworzenia trzeba podgłosić, ale na potrzeb, na potrzeby nagrywania po prostu robimy to w ten sposób, nie? I teraz kładziemy trzecią czaszkę i wtedy pojawi się Wither. Trzecia czaszka jest Wither. Odsuwamy się troszeczkę, bo Wither na początku nic nie robi, stoi w miejscu, ale zaraz wybuchnie. Zatrzęsie tutaj porządnie terenem, wybuchnie i wtedy dopiero, o widzicie, będziemy mogli go atakować.
Niestety tutaj, o, zaczepił jakiegoś Endermana, więc trzeba na niego uważać, ale zobaczcie, Wither teraz nas nie atakuje. My możemy po prostu w ogon go atakować. O, i też Endermana. Przy okazji nie wiem, czy to Wither, nie, to ja, ale dobra, z Endermanem sobie szybciutko, szybciutko poradzimy. I widzicie, stoję tuż obok Withera, on robi swoje wybuchy, on robi to, co robi normalnie, ale nic nam nie zabiera po prostu damage'a, bo jest uwieziony w bedrocku i te wybuchy nam nie przeszkadzają. Teraz widzicie, świeci się Wither w ten sposób, to znaczy, że już nie mógłbym go atakować strzałami. Już by strzały się od niego odbijały, jeśli bym robił to tradycyjnie. Ale robię to w łatwy sposób, wymyślony, piękny, prosty sposób, więc po prostu cały czas mogłem atakować go mieczem, a nie z daleka, bo jeśli robimy to pod ziemią, w tunelu, to w pierwszym momencie atakujemy go łukiem, a dopiero później, gdy pojawia się ta taka otoczka, ten taka bariera, to dopiero mieczem. I zobaczcie, co mamy. Mamy neterytową gwiazdę. Neterytową gwiazdę i tak jak widzieliście, e, też już odblokowała się e, receptura e, beacona latarni magicznej. Tutaj nie mam stołu rzemieślniczego, rzemieślniczego, żeby wam to pokazać. I teraz to sobie zostawimy tutaj. Pokonaliśmy Withera, ale tą komnatę sobie zostawimy i ten obsydian sobie zostawimy, bo za każdym razem, gdy będziemy chcieli pokonać Withera, gdy będziemy chcieli e, zdobyć netherową gwiazdę, żeby zrobić kolejny beacon, bo beaconów można mieć kilka, to będziemy mogli sobie tu przyjść i w ten prosty sposób e, tego Withera pokonać. Także jak widzicie, naprawdę, naprawdę nic trudnego. Jeśli wam ten sposób się podobał, to kliknijcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i napiszcie w komentarzu, czy wiedzieliście o tym sposobie, czy nie, czy już go gdzieś widzieliście. A jeśli tak, no to po prostu cieszę się, a jeśli nie, no to skorzystajcie, bo jak widzieliście, jest to banalnie, banalnie proste. Pokonaliśmy Withera dosłownie w trzydzieści sekund, bez w ogóle narażenia życia. Bez narażenia życia i to tyle. I możemy sobie wracać, wracać do domu. Wracać do domu, więc skaczemy tutaj w portal. Przy okazji, wracając do domu, e, tutaj było jeziorko lawy, więc zatrzymałem się na moment, żeby trochę obsydianu wydobyć, bo mamy go już bardzo, bardzo mało, aczkolwiek widziałem, że w Ender Chestie jest jeszcze e, piętnaście, piętnaście bloków obsydianu, ale mimo wszystko to i tak niezbyt dużo, jeśli chcemy sobie zrobić kilka Ender Chestów, czyli skrzyń Endera, no to naprawdę przyda się go więcej, a być może przyda się jeszcze do czegoś. Zobaczymy, to jest bardzo trwały, mocny, mocny blok, więc, więc jest no, idealny do twardych struktur, nazwijmy to, do czegoś, co musi być wytrzymałe. I tak jak widzicie, tutaj wylałem po prostu na chwilę wodę, żeby on się nie spalił, bo pod spodem też jeszcze mamy lawę i po prostu jakbyśmy w ten sposób kopali, no to mogłyby utonąć te bloki obsydianu w lawie. A tak przynajmniej woda, woda to wszystko zmywa, tak jak widzicie, i obsydian się nie niszczy, nie niszczy. I trzydzieści dwa bloki nam w zupełności wystarczą. Zabieramy wodę z powrotem i możemy lecieć dalej do domu. Dwa razy spacja, wzbijamy się w powietrze i już prawie, już prawie jesteśmy na miejscu. Już prawie jesteśmy na miejscu. Jeszcze tylko jedno wzgórze małe, już przelecieliśmy obok portalu i widać nasz zamek, naszą piękną okolicę. Naszą piękną okolicę. Aha, zapomniałem chyba powiedzieć na początku odcinka, bo tutaj rozpoczęliśmy przy ognisku, na ławeczce siedząc ten odcinek i jeśli nie widzieliście, to zbudowaliśmy to wszystko, czyli tutaj ten małą przechowalnię, małe schowki z drewnianymi wstawkami, ognisko, ławeczki, kilka latarni, to miejsce na, na dzwon zbudowaliśmy na live'ie ostatnim, na ostatnim live'ie, także jeśli jeszcze nie widzieliście, to polecam. Live był stosunkowo krótki, bo trwał tylko godzinkę, więc można spokojnie sobie go obejrzeć. O nie, kilofa nie chcę. E, trzeba zrobić F. Guzikiem F zamieniam przedmioty z lewej do prawej ręki. Wraca kilof tutaj. No i jesteśmy w domu. I słuchajcie, to by było praktycznie już końcówka tego odcinka, bo pokonaliśmy sobie Withera, zrobiliśmy podstawowe zadanie, które dzisiaj mieliśmy zrobić. Jeszcze tylko sprawdzimy, czy ta neterytowa gwiazda jest na pewno, czy mi nigdzie nie uciekła. Myślę, że nie, jest tutaj. I to oznacza, że w przyszłym odcinku, w kolejnym odcinku z tej serii pokażemy sobie, jak zrobić beacon, jak zrobić latarnia, właśnie to się nazywa magiczna latarnia. Magiczna latarnia w polskiej wersji. Widzicie, obsydian nam się też przyda, ale to już nie dzisiaj. Tym zajmiemy się w kolejnym odcinku, także jeśli nie możecie się doczekać, to tym bardziej napiszcie komentarz, dajcie znać pod tym filmem, że chcecie zobaczyć, jak zrobić beacon, jakie on daje korzyści, jakie bonusy, w czym nam ułatwia tutaj granie w Minecrafta, no i jak go zbudować, co zrobić. Podpowiem, że będzie potrzebne dużo bloków, albo szmaragdów użyjemy, albo żelaza, bo tego mamy bardzo, bardzo dużo i wykorzystamy go przy kilku na pewno projektach na tym świecie. Czy to wszystko? Chyba tutaj wszystko zabraliśmy. Mamy parę bloków, schodów jeszcze nie wybudowałem, aczkolwiek na pewno szybciutko je wybudujemy w najbliższym odcinku, żebyśmy mieli ładne, ładne przejście. No dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że Wam się podobało. Naprawdę mam nadzieję, że Wam się podobało. Musimy zapolować jeszcze na czaszki witherowe, wtedy udać się do fortecy. Przypominam, to odcinek czterdziesty trzeci, żeby zrobić kolejnego withera, żeby tych gwiazd i beaconów, latarni magicznych mieć kilka na naszym świecie. No ale to musimy jeszcze popolować.
To by było na tyle. Jeszcze raz bardzo proszę, kliknijcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i piszcie komentarze, bo uwielbiam z wami rozmawiać pod filmami. To jest dla mnie bardzo fajna forma interakcji i budowania społeczności. Cieszę się, że jesteście ze mną, a jeśli możecie, to też jest opcja wspierania kanału i możecie pomóc w rozwoju tych moich filmów, żeby było ich coraz więcej i żeby było, żeby były coraz lepsze. To już wszystko na dziś. Dzięki serdeczne, cześć i do zobaczenia w kolejnym odcinku już niebawem.